Dziękujemy panu prezydentowi wczoraj za tą wizytę. Ona ma z tego punktu widzenia ogromne znaczenie, jak również za pomoc, którą Stany Zjednoczone niosą, za wkład pierwszej damy Stanów Zjednoczonych, pani Jill Biden, konsultacje z moją żoną, pomoc i bardzo dobrą atmosferę, którą pan prezydent wraz z małżonką dla naszych spraw tworzycie w Stanach Zjednoczonych. Moja żona, będąc nie tak dawno w Nowym Jorku, w znakomity sposób to odczuła. Dziękuję za to bardzo. Ale chcę bardzo mocno podkreślić, panie prezydencie, że mimo trudnych czasów dzisiaj te relacje polsko-amerykańskie kwitną. My jesteśmy pierwszym w Europie odbiorcą amerykańskiego gazu LNG, który już od lat przypływa do naszego gazoportu w Świnoujściu, wspierając dywersyfikację źródeł dostaw do Polski tego gazu. To ogromnie ważne w aspekcie dzisiejszej agresji rosyjskiej na Ukrainę, szantażu energetycznego, który od lat już uprawia Rosja. Zbudowaliśmy ten gazoport w Świnoujściu właśnie po to, żeby z tym szantażem walczyć, by tego szantażu uniknąć i jesteśmy wdzięczni za amerykańskie wsparcie w tym zakresie. Jesteśmy także wdzięczni za to, że kontynuujemy ścieżkę ku rozpoczęciu programu współpracy w zakresie pokojowej energii nuklearnej, budowy amerykańskich elektrowni atomowych w Polsce, które są nam niezbędne dla realizacji programu ochrony klimatu i rozwoju nowoczesnej energetyki w naszym kraju. Wierzę głęboko w to, że to partnerstwo pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Polską w zakresie rozwoju energetyki nuklearnej w naszym kraju, we współpracy ścisłej pomiędzy naszymi krajami będzie zrealizowane. Jest tutaj ze mną obecny pan minister Piotr Naimski, który ze strony polskiej jest odpowiedzialny za te kwestie i wierzę w to, że ten program wspólnie z amerykańskimi firmami, ale pod silnym patronatem ze strony Białego Domu uda nam się w najbliższym czasie zrealizować, bo jest on Polsce bardzo potrzebny. Panie prezydencie, mamy bardzo dobre relacje gospodarcze. Mamy w 2021 według naszych szacunków najwyższe do tej pory obroty, ponad 18 miliardów dolarów, mimo pandemii koronawirusa, mimo wszystkich przeszkód, które były, to jest dla nas wielka radość. Cieszymy się ze wszystkich inwestycji amerykańskich w Polsce, witamy je z radością, tak jak witamy z radością amerykańskich żołnierzy, którzy przybywają do nas po to, by dzisiaj wzmacniać wschodnią flankę. Jesteśmy wdzięczni za pomoc, ale jednocześnie chcę zaznaczyć, panie prezydencie, jesteśmy poważnym partnerem, jesteśmy wiarygodnym sojusznikiem. Czynimy wszystko, by móc sprostać także zadaniu własnej obrony naszego kraju, dlatego przyjęliśmy nową ustawę o Obronie Rzeczypospolitej. Dlatego przewidujemy już w przyszłym roku wydanie 3% naszego PKB na obronność. Dlatego chcemy, aby w najbliższych latach te wydatki wzrastały i dlatego chcemy też dla wyposażenia, nowoczesnego wyposażenia naszej armii w przyszłości kupować również i nowoczesne, wypróbowane wyposażenie wojskowe, które jest produkowane w Stanach Zjednoczonych, ale oczywiście bylibyśmy jak najbardziej zainteresowani także i w tym zakresie kooperacją ze Stanami Zjednoczonymi. Cieszymy się z każdego elementu tej kooperacji, który się rozwija, tak jak możliwość współprodukowania w Polsce choćby śmigłowców Black Hawk. W tej chwili chcielibyśmy, żeby tego typu formy współpracy polsko-amerykańskiej także w dziedzinie militarnej były rozwijane. Panie prezydencie, te wszystkie więzi, o których powiedziałem, wzmacnia ogromnie wizyta pana prezydenta, za którą jesteśmy bardzo wdzięczni. To także jest kwestia odbioru przez przedstawicieli amerykańskiego biznesu. Tam, gdzie pan prezydent przybywa, tam jest pewne i bezpieczne miejsce. Jesteśmy ogromnie za tą wizytę wdzięczni, a ja przede wszystkim chcę podkreślić, panie prezydencie, to bardzo trudna sytuacja. To, co w tej chwili dzieje się na Ukrainie, ta rosyjska agresja i ta wielka tragedia narodu ukraińskiego, którą my wszyscy razem także z nimi przeżywamy. To także i wielkie poczucie zagrożenia dla moich rodaków, dla Polaków, bo my wiemy, co oznacza rosyjski imperializm i wiemy, co to znaczy atak ze strony rosyjskiej armii, bo nasi dziadkowie i pradziadkowie to przeżyli, czasem nasi rodzice. Dziękujemy za pańską obecność i dziękujemy przede wszystkim za pańskie niezwykłe przywództwo, silne w tym momencie, za ten bardzo twardy głos Stanów Zjednoczonych, przywołujący i bardzo mocno stawiający sprawę przerwania rosyjskiej agresji na Ukrainę. Stoimy przy Stanach Zjednoczonych, chcemy wspólnie ze Stanami Zjednoczonymi realizować tą politykę i ogromnie liczymy na zdecydowane i twarde przywództwo Stanów Zjednoczonych w całym Sojuszu Północnoatlantyckim, a także o wzmacnianie więzi euroatlantyckich. Jeszcze raz dziękuję panu prezydentowi za obecność.
Mr. President, thank you very much. 25 years ago, when I spoke at the university here in Warsaw, after having led the effort for Poland to join NATO, I used the phrase, and my ambassador reminded me of this. I started off by saying, for your freedom and for ours. For your freedom and for ours. I meant it then, and I mean it now.
You know, Mr. President, we have the most important thing that binds us together are our values. Freedom, freedom of the press, making sure that people are, the government is transparent, making sure people have the right to vote, etc. And we had a very, and I hope we haven't kept you waiting. It's good to be back in this room again. But I hope we didn't keep you waiting too long. But we were discussing a lot of things in private, not the least of which was that, as I pointed out, and my colleagues, I confident agree with me, is that America's ability to meet its role in other parts of the world rests upon a united Europe and a secure Europe. We have learned from sad experience in two world wars when we've stayed out of and not been involved with stability in Europe, it always comes back to haunt us, the United States. So I've been saying for a long time, as a senator who visited here, as a member of the Foreign Relations Committee, as vice president for 8 years, now as president, that stability in Europe is critically important to the United States in terms of our interest, not only in Europe, but around the world. And so what we talked about is the need for us to stay in constant contact and know what one another are doing. The United States and my colleagues on this side of the table have heard me say it many, many times. We take Article 5 as a sacred commitment, not a throwaway, a sacred commitment that relates to every member of NATO. One of the things that I thanked the president for downstairs was the fact that the single most important criteria in this time of a changing world, so much is changing, not just here, but in other parts of the world, is that NATO stay absolutely, completely, thoroughly united, that there be no separation in our points of view, that whatever we do, we do in unison, and everyone, <clears throat> everyone comes along. I'm confident that Vladimir Putin was counting on being able to divide NATO, to be able to separate the eastern flank from the west, be able to separate nations based on past histories. But he hadn't been able to do it. We've all stayed together. And so I just think it's so important that we, Poland and the United States, keep in lockstep in how we're proceeding.
And also, we do acknowledge that Poland is taking on a significant responsibility <clears throat> that I don't think should just be Poland's, it should be the whole world, all of NATO's responsibility. The fact that you have so many, so many Ukrainians seeking refuge in this country of Poland. We understand that because we have in our southern border thousands of people a day, literally, not figuratively, trying to get into the United States. But we believe that we, the United States, should do our part relative to Ukraine as well by opening our borders to another 100,000 people. And in addition to that, I think it's important that we are in constant contact as about how we each wish to proceed relative to what Russia is doing and how to proceed. And so I just want to thank you, Mr. President, <clears throat> for being available, for being so cooperative, for being and letting us know exactly what's on your mind, what's on the mind of the Polish people, what their concerns are, and what they think our responsibilities are. But I'll end where I began, and that is we take as a sacred obligation Article 5, sacred obligation of Article 5. And you can count on that. And not just, I'll end where I began, for your freedom is ours. So thank you very much.